Okej, wygląda na to, że jestem gotowa na imprezę. Ale ze mnie laska. Ach, serio? Lustro Amy jest za wysoko. Widzę tylko swoje oczy. Jak mam niby pomalować usta? No dalej, może się uda. Skakanie ze szminką raczej nie skończy się dobrze. Widzisz coś w ogóle? A nie mówiłam? Teraz to najwyżej do cyrku. A kto tu się pluska w wannie? Witam, gumowa kaczuszko. Zabawa pianą jest spoko w każdym wieku. Sofia ma tu mnóstwo miejsca. Kąpiel Amy wygląda nieco inaczej. Trochę jakby spokojniej. Przez te długie nogi masz przechlapane, Amy. Dobra, czas się ogarnąć. Papa szlafroku. Jeśli jesteś niska jak Sofia, pewnie nigdy nie zastanawiałaś się, czy zmieścisz się pod prysznicem. Widzisz, jak szybko spłukała włosy? Mycie się to czysta przyjemność. Ale ładnie pachnie. Mango? Uwielbiam. Prysznic Amy wygląda nieco inaczej. Nie da się wyżej? No już do góry! To oznacza kolejną serię przysiadów pod prysznicem. I w dół. Przy takim wzroście prysznic przypomina bardziej trening niż kąpiel. Grunt to znaleźć się pod słuchawką pod odpowiednim kątem. Au, to bolało. Dość tego. Zaczynam zbierać na remont łazienki. Grr, taki prysznic nic tylko męczy. A przecież powinien być przyjemnością. No cóż. Muszę sobie coś kupić na wyjazd. Ale ekstra kolory. To jest super. Tak, chodź przymierzymy. Wow, Amy wygląda świetnie w czerwonym. Musisz to kupić, laska. Ale skąd się wziął ten wiatr? A jak tam u ciebie, Sofia? Zgadnij, trochę jakby za duża. I właśnie dlatego niskie dziewczyny muszą czasem kupować ciuchy na dziecięcym. Wezmę wszystkie. Jedną z zalet posiadania przyjaciółki jest możliwość spędzania z nią czasu po szkole. Albo nie, pożyczania od niej ciuchów. Rzeczy Amy są ekstra. Ciekawe, czy znajdę tu coś na sobotnią imprezę.
O, te szorty wyglądają nieziemsko. Tylko pamiętaj, że Amy jest znacznie wyższa i jej ubrania mogą wyglądać na tobie nieco inaczej. Przecież to spodenki będą okej. Przymierzę. Amy, mogę pożyczyć. Będą idealne na imprezę w sobotę. Proszę. Jasne, bierz. Serio? Ale czad. To się okaże, Sofia. Ej, na wieszaku wyglądały na znacznie mniejsze. Chyba nie wzięłaś pod uwagę małego szczegółu. Amy jest od ciebie o wiele wyższa. Mogłabym tu zmieścić dwie osoby. Przynajmniej nie musisz się martwić, że Sofia będzie ci podkradać ciuchy. Nie ma to jak być niską dyżurną. Może ktoś jej pomoże. Nie sięga. Prawie wytarte. Chyba powinnam spróbować z rozbiegu. Lipa. Hej, Amy. Poratujesz? Spoko. Dla niej to łatwizna. Proszę. Czy ona mnie poklepała po głowie? Nie, no ekstra. Nareszcie moja ulubiona lekcja. Sztuka. Ej, czemu te ławki są takie małe? Niestety wysokie dziewczyny jak Amy zawsze mają z tym problem. Brak miejsca na nogi. Nie mogę nawet ich skrzyżować. Nic z tego. Pozostaje mi tak siedzieć przez godzinę. Albo nie, mam dosyć tego absurdu. Wepchnę się tu jakoś, choćbym miała to zrobić na siłę. Siku ci się chce, czy co? Mi nie jest do śmiechu, Sofia. Ostrożnie, bo sobie coś zrobisz. Cóż za zawzięcie. O nie, kredki! Ups, przynajmniej siedzisz tak, jak chciałaś. Problem z głowy. Fu, ile to ma odnóży. Ochyda. O, hej, Amy, spóźniłaś się dwadzieścia minut. Ale koledzy z ławki to nie przeszkadza. Uwaga, nadchodzi supermodelka. Dzięki za zajęcie mi miejsca, ziomek. Co tam? Wow, sam to wszystko obliczyłeś? Ale jesteś mądry. Po prostu lubię chemię. Tych dwoje zostało dla siebie stworzonych. Ej, a tu co jest? Ostrożnie. O, ups. Ewidentnie jest między nimi chemia. O tak, to spojrzenie miłości. Chcesz wyskoczyć gdzieś po lekcjach? Zanim jednak pójdziecie na randkę, może upewnijcie się, że widzicie świat z podobnej wysokości. Jak zwykle. Co, Amy? Wyglądasz na niższą, jak siedzisz. A ty na znacznie wyższego. No to po wielkiej miłości. Przykro mi, Amy.
W końcu ta długo wyczekiwana impreza. Kolega Mii chce wam cyknąć fotkę. Ustawcie się. Czekaj, ja też chcę być na zdjęciu. Yy, trochę kiepsko. Przepraszam was bardzo. Przepuśćcie niziołka. Amy, dołącz do dziewczyn. No to teraz mamy odwrotną sytuację. Nie widać jej pięknych oczu. Chyba nie jest zadowolona. No cóż, liczą się chęci. Piątkowy wieczór i beznadziejna impreza. Zatańczymy, Amy? Sofia, chcesz zatańczyć? Boże, ale nudna domówka. Zaraz, wiem jak ją rozkręcić. Kto ma ochotę na limbo? No tak. Przytrzymam z tej strony. Bella, zaczynaj. Dajesz laska. Uhu! Limbo to świetna zabawa na imprezie, choć dla jednych może się okazać zbyt banalna. I chodzi głównie o wzrost. Uwaga na nos. Ups, prawie ci wyszło, Amy. Zobaczmy, czy Sofii uda się przejść nieco zgrabniej. Spokojnie, kochani, łatwizna. Pokaż, na co ci stać. Co? Nawet się nie wygięła. O tak, mówiłam, że jestem pro. Ale macie tempo, dziewczyny. Nie za szybko, Sofia? Czekaj, możesz powtórzyć? Nic nie słyszę. Uff, spociłam się jak świnia. Bardzo mi się podoba. Hej, Sofia, gdzie ty? Tuż za tobą, próbuję nadążyć za tymi twoimi długimi nogami. Jeden krok wysokiej osoby to dwa kroki kogoś niskiego. Dasz radę, Sofia. Jazda samochodem przy niskim wzroście może być dość kłopotliwa. Sofia wie najlepiej. Ach. Poduszka powinna załatwić sprawę. Tak. Ale ślizganie się pupą po fotelu jest niebezpieczne. No nie. Dobra, może teraz. Idealnie. Chyba zapomniałaś o swoich krótkich nóżkach. Nie płacz, Sofia. Zawsze jest autobus. Amy za kierownicą to już całkiem inna historia. No nie, to auto dla ludzi czy krasnali? Nie mogę się nawet wyprostować. Dobrze to nie wygląda. Chwila, jest szyberdach. Co za ulga. Jaką tam masz pogodę, Amy? Na razie.
Jestem taka zmęczona, że chyba zasnę na tej kanapie. Ach. Nie mogę wyprostować nóg. Może w ten sposób? Nie, nic z tego. Wysokie osoby wiedzą, jak to jest drzemać na przykrótkiej sofie. Nieważne jak się ułożysz, nigdy nie będzie ci wygodnie. To był długi dzień. O, kanapa. Tęskniłam. Zdrzemnę się na kilka minut, maks godzina. Mogę ci przeszkodzić? Nie, tu nie ma. Aha, znalazłam. Hej! Dla niskich osób otwarte szafki to nie problem. Au, wysokie osoby nie mają tyle szczęścia.